Pierwsze absolwentki pierwszej i drugiej edycji Akademii, którą rozpoczęliśmy w listopadzie ubiegłego roku, zdały pozytywnie w grudniu egzamin, później 80-godzinne praktyki odbyły i uzyskały pozytywną opinię opiekuna i kierownika placówki. I dzięki temu uzyskały tytuł opiekuna dziecięcego i mogą pracować w żłobku i mają do tego kompetencje.
Zyskujemy nowych pracowników, ale nie tylko my, nie tylko zespół żłobków, ale placówki niepubliczne, które współpracują na bardzo szeroką skalę z miastem stołecznym Warszawa. Szkolimy kadrę, zyskujemy tak naprawdę profesjonalną kadrę do naszych placówek, do wszystkich placówek miejskich.
Dzięki naszym staraniom w ciągu ostatniego roku aż ponad 5000 rodziców może skierować swoje dzieci do żłobka, bo aż o tyle wzrosła liczba miejsc. To jest bardzo dużo, bo żadne miasto tak szybko nie zbudowało, nie oddało aż tak wielu nowych żłobków. Mamy bardzo taką precyzyjną mapę Warszawy, wiemy dokładnie, gdzie urodziły się ostatnio dzieci, także będziemy starali się tak rozpisywać konkursy, żeby osiągnąć taki rezultat, na którym zależy rodzicom. Dzisiaj najważniejsze jest to, żeby każdy rodzic, który chce oddać swoje dziecko do żłobka, znalazł miejsce w żłobku blisko domu.